Włącz na YouTube Michał Jesionowski vlog. Siemaneczko, cześć, dzień dobry w kolejnym daily vlogu. Tak, będzie to dzienny vlog i odcinek, który bardzo chcieliście, czyli Łysy zrób taki tour on the house. Ja tak nie zawsze lubię pokazywać wszystko, ale tym razem na waszą prośbę, żeby pokazać e, chatę, jaka mi się marzyła, wymarzyła, zbudowała. No nie jest to dom z basenem, nie jest to willa, willa za milion złotych, ale bardzo ważne, porozmawiamy sobie o kosztach, o tym, co tu jest zrobione, czy opłaca się budować dom taki jak ten, czy może lepiej jakieś mieszkanie w ciasnym dołku. A zaczynamy od sypialni. Jest to najważniejszy punkt. Wiecie czemu? Bo producent domu nie przewidział tu sypialni. Tu tego miejsca miało nie być. A zobaczcie, ile tu jest miejsca. No, to jest osiem metrów kwadratowych, które wraz z ekipą nakazałem otworzyć. Jak to wyglądało? No właśnie, to jest jedyny minus, muszę się schylać. Generalnie tu cały skos szedł. Tam można było wchodzić, ewentualnie producent domu zaproponował, że można z przedpokoju wchodzić, więc to jest sypialnia i to jest dwadzieścia cztery metry kwadratowe sypialni. I teraz jeżeli chodzi o a, jakieś szafy i inne, nie będziemy zaglądali, ale zobaczcie, tu jest kolejna szafa zrobiona i to też wszystko jest zrobione na zamówienie, to jest pod wymiar i to wcale nie są drogie rzeczy, bo o kosztach sobie powiemy. I z sypialni możemy przejść płynnie na pierwszy balkon, taras. Generalnie przez w ogóle budowę tego miejsca przesunęło mi się półtora miesiąca wykończeniówka domu. E, no właśnie, co to jest? Tutaj mamy najnowszą zabawkę, zobaczcie. Widzicie? Dla, dla kumatych to ja powiem tak, L G pięćdziesiąt pięć to jest OLED, czyli supermatryca. Smart T V, sztuczna inteligencja, czyli to, co widzieliście, że można gadać i o sztucznej inteligencji, o smart też będę chciał porozmawiać, dlatego że ja byłem przeciwnikiem w ogóle jakichś takich smart domów i tak dalej, a tutaj teraz z telefonu się brama otwiera, światła zapala. Taka to też technologia, więc mm, o telewizorach zaraz porozmawiamy na dole, bo to trzy na dół was wezmę. Natomiast zobaczcie dalej, bo chcieliście, żebym pokazał wam dokładnie. Mamy mały przedpokój. O. I właśnie Łysy, kto ci projektował wnętrze? Ja. Więc generalnie to jest moja, moja malutka łazieneczka z malutką wanną. Nie ma tutaj żadnych bulbulatorów, tentykatorów ani nic. O, Stasiu może pokazać się w lustrze. Takie lustro mi się zawsze marzyło, bo i ma pogodę, i temperaturę, i co widać na dworze, i jest podświetlany, i można je wyłączyć tak. O. <laughs> No właśnie, więc Stanisław, o.
<laughs> No właśnie. Generalnie z łazienki również jest wyjście na taras. O. Czyli taki taras, można się skitrać troszkę od wiatru. Generalnie jest syf. Możecie zobaczyć też po budowie, bo to wszystko się wykańcza. No ale widok to jest to, o co wujek walczył całe życie, czyli łazieneczka gdzieś dwanaście metrów kwadratowych, więc tu jest garderoba, nie będę wam pokazywał. Garderoba taka pakamera, w ogóle tutaj w pierwszym projekcie to tu miała być łazienka, czyli jakbym otwierał drzwi, to bym wchodził w skos. Jest jeden minus, toaleta. Ja może wam to zobrazuję, żebyście wiedzieli. Z tej nie korzystam, dlatego że nie przemyślałem pewnej sprawy. No, tak dla kumatych. E, również dwa pokoje gościnne u góry. I tutaj już tak się chciałem pobawić. O. <laughs> Widzicie? Więc można zmieniać, można wszystko, ale chciałem, żeby było skromniej, fajnie. Dwa pokoje są bliźniacze, dwa telewizory, łóżko skromnie dla gości. E, no i widok. I z jednego pokoju można przejść do drugiego. To mi się strasznie designersko podobało, te cegiełki, bo to są takie z połówek cegiełek robione i chłopaki to wykańczali. Natomiast sytuacja bliźniacza. Nawet ten sam telewizor tutaj jest. O. No i tu jest cała moja też e, routerownia, to już nie będę opowiadał. Natomiast udało mi się, no praca youtubera wymaga internetu, więc udało mi się uzyskać w szczerym polu stabilne łącze pięćdziesiąt na trzydzieści, czyli pięćdziesiąt poboru i dwadzieścia trzydzieści wysyłu. No i to jest cała góra. Ile to ma metrów, nie chce mi się liczyć. Cały dom ma sto siedemnaście powierzchni. Powierzchni użytkowej, czyli po odliczeniu skosów i tak dalej, wychodzi dziewięćdziesiąt parę. No ale ogólnie po podłodze sto siedemnaście metrów i skosy wcale nie przeszkadzają, tak tutaj w tej sytuacji. Trochę takiego Jacka Gadzinowskiego Stasiu robimy sami sobie, nie? Pamiętasz wjazd na chatę?
Ja.
No właśnie, uważaj na głowę.
Tak było.
To już widzieliście nieraz tutaj. I salon projektowałem ja. Tak, właśnie. I no właśnie, jak już jesteśmy w salonie, stwierdziłem, że najlepszym pomysłem będzie salon z aneksem kuchennym. Dół jest troszeczkę mniejszy, dlatego że na dole jest większy taras, więc u góry jest to wysunięte, to widzicie właśnie na przebitach. No i tak to wyglądało. Dalej cegły, dalej ten styl, dalej styl drewniany, drewno zostawione, dlatego że jest to dom konstrukcji szkieletowej. No jeżeli chodzi o centrum rozrywki, na razie dopiero się buduje. Tutaj też mamy to, co mi się zawsze marzyło, tylko tutaj już mnie nie było stać na OLEDa, więc mamy zwykłego L G. A dlaczego mi się podoba to, że to wszystko jest smart? To ja już Wam wytłumaczę.
Jedna rzecz, która mi ułatwia przede wszystkim sparowanie się z laptopami, sparowanie się z telefonami, nie wiem, zobaczcie, Drift Patrioci, cyk i przerzutka na
Chciałem was zaprosić na ostatni.
cyk. O, widzicie, to co w telefonie.
Chciałem was zaprosić na ostatni odcinek
Ha, siema Paweł. Więc tak to wygląda i o ile byłem konserwatystą do smart różnych rzeczy, o tyle muszę się z tym pogodzić, że to jest i zaakceptować, a naprawdę ułatwia mi to pracę i życie, więc tak to wygląda. Miały być jeszcze kolumny po bokach, ale potem zmieniłem wizję, że kolumny będą tam u góry, więc tak to będzie wyglądało. Kolumny przyjechały i wyobraźcie sobie, że pograły trzydzieści sekund i się spaliły, bo były źle zrobione, więc e, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o projekt kuchni, czary mary hokus pokus, widzimy się w kuchni. No właśnie, e, kuchnia, czyli Królestwo Łysego, projekt znowu Łysego, stwierdziłem, że tak będzie najfajniej, czyli jakieś tam fototapety, indukcje. Nie chciało mi się bawić w gaz, więc tak to wygląda. Zależało mi na tym, żeby to były systemy bezklamkowe. A, no, ci co wiedzą, to wiedzą, ale co na przykład w przypadku lodówki czy zmywarki, żeby to było bezklamkowe? Stasiu, chodź bliżej. I generalnie tak to wygląda. Udało się jeszcze na dole wkomponować we wszystko jedną toaletę, czyli nie łazienkę, a toaletę. Też jeszcze nie jest skończone wszystko, ale tu już miało być skromnie, więc jest skromnie, tylko kable wiszą u góry. Proszę, Stasiu. No ale tu przynajmniej mogę normalnie zrobić psi psi. <laughs> Jest jeszcze duże pomieszczenie, ale nie chcę wam go tak do końca pokazywać, więc w przyciemnieniu go pokażę, bo jest tu burdel. Czyli kotłownia. Łysy, na co masz ogrzewanie? No właśnie zrobiłem sobie na pelet i jestem bardzo zadowolony, bo zasypuję raz na trzy tygodnie i mam to gdzieś, a po dwóch miesiącach robi się czyszczenie i się wysypuje taką kupkę popiołu, więc jest to naprawdę mało. I mamy przedpokój, czyli to, którędy powinniśmy wejść. I też jest mądrze zrobiony, więc jest z jednej strony zabudowa zrobiona. Wyjście na dwór. O, tak to wygląda. A z drugiej strony, chodź Stasiu, w lustrze się znowu pokażesz widzom. Spoko. Duża, bardzo duża szafa, też nie będę pokazywał, ale ona ma gdzieś tam w środku z półtora metra. No bo nie będziemy zaglądać sobie do szafek. No. Chcieliście tour, to jest tour. I ostatnia rzecz, jaka jest w tym domu. Jeszcze nie zaprojektowany, ale jest duży taras na dole.
Zatem nie ma luksusów, nie ma złota, jest swoje. Z fajnych gadżetów jeszcze dałem się namówić na żaluzję tego typu. Dla mnie to też była nowość, o, że można sobie przysłonić połowę, żeby sąsiad nie widział. I tak wszędzie porobiłem moskitiery, dlatego że muchy są po prostu wszędzie, uroki wsi. Mamy jeszcze barek, ale go nie będę pokazywał barka, nie, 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 nie będę barka pokazywał. No i teraz trzeba by porozmawiać chwilę, ile taki dom kosztuje. Strzelcie. Dobra, nie strzelajcie. Generalnie postawienie tego domu z fundamentem, bo fundament ja wylewałem, producent dom stawiał w cztery tygodnie i cztery tygodnie do oddania mi domu z elektryką, wodą, kanalizą. Cały biały montaż my robiliśmy, czyli były już karton gipsy wszędzie i tak dalej, więc cały dom otynkowany, z zewnątrz wykończony, wewnątrz też wykończony pod cekolowanie i wszystko kosztował dwieście trzy tysiące. Serio. I stawia się go bardzo szybko, bardzo krótko i jest bardzo fajny. Natomiast z ciekawostek, w ścianach na przykład macie dwadzieścia centymetrów wełny, na dachu macie dwadzieścia pięć centymetrów wełny i to już takiej lepszej wełny, więc termika domu jest bardzo wysoka, tak naprawdę grzać nie trzeba. E, przynajmniej na razie, nawet jak jest na dworze osiem stopni, czy dziewięć, czy w nocy już schodzi do trzech, czterech, jeszcze nie trzeba grzać, bo tutaj się trzyma wszystko. E, szyby trzyszybowe, czyli trzy szkła macie, więc to wszystko trzyma jakoś tak ciepło. No i co? Wykończenie domu w ten styl, czyli tu już drogo, na bogato, kuchnia zrobiona, e, i wszystko. Myślę, że zamknęło się w granicach stu tysięcy złotych, czyli mamy dalej coś w cenie małego dwupokojowego mieszkania czterdziestometrowego czy pięćdziesięcio w Gdańsku, na Żabiance, tam gdzie mieszkałem, czy na Przymorzu, bo dla porównania moja kawalerka dwadzieścia dziewięć i dziewięć metra jest warta ponad dwieście tysięcy w tym stanie, w którym jest, więc chyba sami sobie możecie odpowiedzieć, czy warto się zbudować i wszystko inne. Natomiast żeby ten house tour nie był taki obfity, nie był taki długi, no to właśnie widzieliście telewizory, na razie rozwijam wszystko. Nie jestem gamerem też, pamiętajcie, więc jakby na razie no chcę coś kupić tam do grania, jakąś konsolę albo coś, ale też moje życie mi pokazuje, że czasu na to nie ma, dlatego jak ktoś się pyta, czy warto, no to odpowiedzcie sobie sami, czy kafelki, czy wszystkie inne rzeczy. Sam sobie tu wymyśliłem, sami sobie to ogarnęliśmy. Hmm, powiem tak, trzy czy cztery tygodnie budowy, stawiania, bezinwazyjne, czysto na działce. Wykończeniówka chłopaki tutaj z Przetoczyna, z fanklubu Maluchów zrobili też naprawdę na mega poziomie jak dla mnie i zajęło im to trzy miesiące, bo naprawdę tu robili i orali, więc no ja się cieszę tak naprawdę, że udało mi się odseparować od tego miasta.
Ja przemieszczam się z Kościerzyny do Gdańska w pięćdziesiąt minut, to jest sześćdziesiąt kilometrów i nie łamię przepisów. E, w samym Gdańsku z Żabianki w godzinach szczytu, czyli z dzielnicy jednej na Wrzeszcz, jakieś cztery pięć kilometrów, przemieszcza się tyle samo. Więc już po prostu żygałem tymi korkami, pewnie zauważyliście gitarę, tak, Łysy się uczy grać na gitarze, nie jest to ta tajemnica już. E, no właśnie, no i jeżeli chcemy na przykład dom wyposażać, czy warto kupić coś tanio, czy na przykład wziąć kredyt, e, no bo taki telewizor, czy taki telewizor L G, jak widzieliście, no to, to, to są już jakieś tam pieniądze, mm, czy jakieś takie rzeczy jak tutaj kanapy i wszystko inne, ale myślę, że warto wziąć sobie kredyt i kupić lepsze rzeczy, żeby trwały nam dłużej, żeby starczyły nam na więcej, e, niż iść po taniości. No właśnie, a, a z tym telewizorem to też były jaja, to muszę wam powiedzieć, dlatego że jak przyjechał pierwszy ze sklepu, to był źle zapakowany i się złamał na palecie. No bo to jednak, zobaczcie skalę porównawczą. O. Więc jak złapie się z jednej strony, to z drugiej może mu się pęknąć. Więc tak to wygląda. Ot cała chata łysego. Mam nadzieję, że taki krótki vlog Wam się podobał. Stasiu pewnie dużo przebitek porobił, bo dlatego Stasia wziąłem do nagrywania. Ale nie przyzwyczajajcie się, wróci gimbal i będzie zła jakość obrazu, ale nie o to we vlogach chodzi. No i ja nigdy nie wrócę do miasta. Ja nie chcę, ja po prostu nie chcę. Ja mam tu swoją opokę, tak, powiedzmy, tak. Zobacz jeszcze te widoki, Stasiu, z okna, to co sobie zbudowałem ogród i, i, i mi się naprawdę tu nie chciało. Kończąc, no, warto iść do przodu, nie poddawać się, realizować swoje plany i marzenia. Następny vlog, no widzimy się na normalnym, więc nie przedłużam tego. Jeżeli coś Was interesuje, to wszystkie linki macie w opisie filmu, do Stasia na kanał też, więc tam wbijajcie. E, kończę tą niedzielę dla mnie, tak, bo to jest niedziela dla mnie, dla Stasia też. Idę sobie na grzyby i widzimy się w przygotowaniach ogrodu do jesieni, czy nawet jeszcze, nie wiem, ja dużo vlogów teraz nagrałem i musi to Stasiu jeszcze pomontować i jakoś tak, więc to co, do zobaczenia w następnym vlogu. Pokażcie, że jesteście, kciuk w górę, subskrybujcie. Cześć!